Hej kochani!
Hej!
Jakiś czas temu zapytałyśmy Was na Facebooku, co sądzicie na ten temat, abyśmy zaczęły na swoim kanale dodawać projekt denko. No i byłyście za, za tym pomysłem, także rozpoczynamy taką serię na naszym kanale. Będzie to seria o produktach zużytych, nasze takie mini recenzje, czy te produkty się sprawdziły, czy też nie. Koniecznie, jeżeli używałyście któryś z tych produktów, dajcie nam znać w komentarzu, czy się u Was sprawdził, czy też nie. I tym razem pokażemy Wam produkty tylko do włosów.
Może jeszcze teraz powiem Wam, że jesteśmy teraz, jak widzicie, we Francji. Łucja pomaga mi zużyć te produkty. Niektóre dostałam jako prezent, niektóre kupiłam dawno temu, kiedy jeszcze nie znałyśmy się za bardzo na składach produktów, więc różne będą. Dużo z nich też będzie po prostu bublami.
Dobra, może najpierw to, co Was może interesować na bieżąco. Trzy dni temu hennowałyśmy włosy, także jeżeli jesteście ciekawe, co to za kolory, to właśnie przychodzimy z odpowiedzią. Tutaj we Francji kupiłam firmę N J D henny cuivre, to jest e, miedź. Po sto gram taka henna, mniej niż dwa euro kosztowała jedna. E, ja mam zastrzeżenie co do tej henny, jeszcze do tego zmieszałam pół opakowania tej kamilki kasztanowej, e, czyli taka mieszanka. Moje zastrzeżenia do tej henny, bardzo ciężko ją rozmieszać, no i przez to jest bardzo dużo grudek, a grudki równa się niepofarbowane miejsce na włosie, więc musiałam się dużo napracować. Jeżeli jesteście ciekawi, jak dokładnie, jak prawidłowo nakładać hennę, znajdziecie u nas na blogu taki wpis na ten temat. Na razie filmiku na ten temat nie będziemy robić.
Mój kolor to mieszanka czterech brązów firmy eld, do tego kasztan firmy eld i do tego połówka właśnie z tego Carrefoura firmy,
N J D Cosmetics.
tak, kolor kasztan. Z tej tak samo podtrzymuję to samo zdanie co Łucja.
Za ciężko się ją rozrabia.
Za ciężko, mimo że cena to jest chyba jedna z najtańszych w ogóle na rynku francuskim, więc ponownie prawdopodobnie tego już więcej nie kupię. Natomiast ta Elda, muszę powiedzieć, że bardzo dobra.
Cenowo eld wychodzi dużo drożej, ona jest po dwadzieścia pięć gram i jeden kosztuje pięć złotych, a pięć to na mnie to jest dużo za mało, na mnie to jest siedem tych hen tego Elda potrzebuje.
Jeżeli chodzi o rynek francuski, to na pewno bardzo dobre są to te henny. Jest to jedna firmy Henna Color i druga scanted Garden. Ta kosztuje pięć sześć euro za sto gram. Przepiękny kolor szatynka. Miałam ten kolor na filmiku badanie trychologiczne włosów, więc jeżeli chcecie zobaczyć, to zapraszam tam.
Dwa opakowania na Twoje włosy.
Tak, i kolor e, promienisty blond właśnie z tej henny color. To nie był do końca taki kolor właśnie promienisty blond, bardziej bym powiedziała, że to była taka bardzo jasna szatynka. Też bardzo fajny i bardzo dobrze się Miesza, bardzo fajnie się używa.
Teraz kolejnym produktem jest taka kuracja z seboradin, która jest czternastodniowa intensywna kuracja przeciw wypadaniu włosów. I ja nie używałam jej przeciwko wypadaniu włosów, bo ją można też stosować w przypadku łuszczycy i łupieżu dla kobiet i mężczyzn. I ja miałam właśnie problem, nie wiem, tutaj chyba od zmiany wody, mimo że u nas w Warszawie jest gorsza woda niż tutaj we Francji, to pojawił mi się łupież. Nie wiem, to może woda, ale nie wiem, czy, nie wiem tak naprawdę, co było przyczyną. I to mi faktycznie złagodziło ten łupież, więc na łupież, jeżeli macie taki problem, to te ampułki są fajne. Natomiast jeśli chodzi tutaj właśnie o, o, o przeciwko wypadaniu włosów, to nie zauważyłam zupełnie nic.
Ja teraz chciałam Wam pokazać naprawdę fantastyczny produkt, którym się tutaj zachwycają we Francji na blogach. Jest to woda do włosów z cynkiem, z miedzią, z srebrem. Nie ma żadnych perfum, nie ma żadnych dodatków, nie ma alkoholu. Ten produkt jest przeznaczony przy takich chorobach jak łuszczyca, jak wypadanie włosów, jak egzema. Więc dużo osób pisze naprawdę bardzo fajne rzeczy na tych blogach francuskim o nim i ja też zauważyłam, jak go używałam, rzeczywiście było dużo zmniejszenie to wypadania włosów. Stosujecie ją, po prostu psikacie jako wścierkę dwa razy dziennie, nie pozostawia tłustej warstwy. Naprawdę znakomity produkt. Bym powiedziała, minusem tego jest cena, bo takie małe opakowanie jest to sto dwadzieścia pięć mililitrów, dwanaście euro. Możecie to znaleźć w sklepach bio, albo też oni otworzyli teraz sklep na drugiej dzielnicy w Paryżu.
Kolejnym produktem jest stuprocentowy olejek naturalny, kokosowy, który Kamilka przywiozła z Dominikany. No i jeśli chodzi o włosy, to ten olejek u nas się nie sprawdza, dlatego bo na włosach średnioporowatych i wysokoporowatych kokos działa tak, że te włosy są takie puszo-, puszą się, no i nie są po prostu fajne. Także do włosów nie, natomiast do ciała czy do smażenia tak.
I idąc dalej za tym kokosem, mamy tutaj maskę Latte Kalosa z proteinami mlecznymi.
Bardzo popularna zresztą.
Naprawdę byłam bardzo, bardzo zawiedziona. Bardzo mi się włosy puszyły i przy naszych włosach jest to, no to jest kiepski pomysł, więc na pewno tego nie kupię.
Tak, mimo że ona ma dobry skład, to ona jest przeznaczona po prostu do włosów niskoporowatych. Tutaj jest żel Joanny, to jest jakiś do układania włosów, ekstra mocny. On jest bardzo długo zużywany, bo to jeszcze za czasów go Kamilka kupiła, jak była ta moda na mokrą włoszkę. No nie, no skład i tak dalej, po prostu ten żel jest no nie najlepszy. Nie polecam do częstego stosowania, ewentualnie od wielkiego wyjścia i to tyle.
No, jeżeli macie ochotę na żel, to na pewno jest dużo lepszy ten lniany, o którym już był filmik, więc zapraszamy.
Jest na kanale D I Lniane. Mhm.
Tutaj będzie link. Ja teraz przejdę do Yves Rocher, jest to olejek Regeneracyjny.
Regeneracyjny.
On był w moich ulubieńcach, bo był całkiem fajny, tyle że ma jeden dosyć duży minus, czyli perfumy. Teraz od-, obecnie na rynku jest dużo więcej tych olei, można znaleźć bez perfum takie rzeczy, bez alkoholi, więc, więc na pewno no, nie ma co, można znaleźć co innego.
Nie ma co. Kolejna rzecz, Taft Schwarzkopf, pianka do włosów w musie pięć, czyli najmocniejsza jaka jest z tej firmy. No i wiecie, pianki to to samo co żel, czyli po prostu zło dla naszych włosów, dla naszej skóry głowy. Także bardzo rzadko można takie produkty używać, jeśli w ogóle, ja w ogóle tego nie używam, to ty używałaś raczej.
Tak.
I co jeszcze masz? Bo to głównie ty.
Ostatnio na Halloween ogląd-, e, używałam. E, trochę zlepia włosy, e, dobrze trzyma, to może to, to, to należy zauważyć. Czy był błysk, blask, bo to właśnie ta seria za to odpowiada, a to myślę, że bardziej, dużo bardziej u mnie jest ta jednak henna widoczna i to jest z tego jest ten błysk, a nie tak naprawdę od tego produktu.
Bo to jest ten kaszmirowa. Czyli ona sama nie dodaje połysku.
Czyli nie. <laughs> Następny produkt jest to szampon suchy do włosów firmy Batiste, zwiększający objętość z lakierem do włosów. Muszę powiedzieć, że byłam w miarę zadowolona z tego produktu. Rzeczywiście parę razy go użyłam i parę razy mi uratował życie. Ale jeżeli porównując te dwa produkty do produktu tego znowu, co robiłam i jest o tym filmik suchy szampon do włosów, to preferuję, e, ten mój, no bo tam nie ma żadnego składnika, który niszczy wasze włosy, ale tutaj no też jest niezły, jeżeli nie ma ktoś ochoty robić własnego produktu, to jest całkiem niezły.
Ja jeszcze dodam, że u mnie tragiczne są te szampony Batiste. Ja mam bardzo delikatną, suchą y, skórę głowy i u mnie po prostu te szampony powodują swędzenie, łupież, no i absolutnie działają destrukcyjnie na moją skórę głowy. Kolejna rzecz to jest olejek firmy Omia. Ja na temat produktów firmy Omia robiłam oddzielny filmik, dlatego, bo uważam, że one zasługują na naprawdę dużo uwagi. To jest akurat z siemienia lnianego ten olejek. Mają świetne składy, fajne atomizery, przyjemnie pachną. Ja uwielbiam po prostu te olejki. I tutaj jest ten olejek akurat z siemienia lnianego właśnie do włosów średnioporowatych w kierunku wysokoporowatych czy wysokoporowatych. Będzie świetny do kręconych, falowanych, do olejowania, jak również na końcówki. Uwielbiam te olejki. Więcej w filmiku, jeżeli chcecie się dowiedzieć, to znajdźcie ten filmik koniecznie, albo podlinkuję Wam w opisie.
Jeszcze coś? Ja już mam wszystko.
A Ty już nie masz... A, dobra, to ja mam jeszcze dwa produkty w takim razie. I tak, jeden to jest jeszcze za czasów, kiedy moje włosy były rozjaśnianą watą cukrową i myślałam, że produkt, jeżeli producent napisze, że nas ochroni przed ciepłem, to nas ochroni przed ciepłem. A to były czasy, kiedy ja po prostu byłam uzależniona od prostownicy, nawet idąc do, na imprezę, to gdzieś w łazience poszukiwałam wejścia do kontaktu, aby po prostu prostować non-stop nawet na imprezie, bo to było takie koło, że cały czas te włosy się robiły kręcone, bo ledwo co wyszłam i tak dalej, i tak dalej.
Wtyczki!
No i w każdym bądź razie tutaj, patrząc na skład, to ma pięć składników, z czego to bazuje na wodzie i, i alkoholu denacie, czyli po prostu jest to bardzo niszczące, wcale nie zabezpiecza tych włosów. No i uważam, że ten produkt był też nawet na wizualnie na, na te włosy wpływał źle, bo one były takie matowe, beznadziejne, no po prostu bardzo zły produkt moim zdaniem.
I ostatnia rzecz. Po tą maseczkę nigdy sama bym nie sięgnęła i nie kupiła. One są często w Rossmannach. A wiecie czemu? Jedna sprawa. Ja rozumiem, że to szata graficzna była pewnie bardzo dawno temu robiona, była różna moda. Ale czy chciałybyście mieć włosy tak jak ta pani z okładki? Zaraz Wam pokażę. Jak taki król lew, czyli wata. To są właśnie moje włosy, kiedyś tak były, tak wyglądały moje zniszczone włosy. Także tutaj y, poważny minus, y, nie wiem, czy powinnam to cenić, poważny minus za tę graficzną, za tutaj tą okładkę. Ale jeśli chodzi o samo działanie tej glinki, maseczki do skóry głowy, to właśnie jak miałam ten łupież i tutaj sobie tutaj tym seboradinem, a drugi produkt to ten, który mi pomógł go zwalczyć i załagodzić tą skórę, ukoić. Bardzo fajnie działał na właśnie skórę głowy. On ma mieć niby zapach mango, nie miał zapachu mango i tutaj ma też do włosów przetłuszczających i skłonnych do wypadania. No to tutaj się nie mogę wypowiedzieć, nie zauważyłam żadnego wpływu, natomiast na łupież mi pomógł. Generalnie polecam tą, tą glinkę.
No ja tutaj mam tylko do, do powiedzenia, bo on się troszeczkę, ja się spodziewałam na początku, jak go kupiłam, dlatego później nie mogłam go zużyć, że dużo łatwiej będzie się zmywał.
Ach, no tak, no bo tutaj...
To jest jednak, y, też taki mały minus tego produktu, no ale jest ogólnie naturalny, ma fajne składniki.
I że trzeba go długo trzymać, bo go się trzyma tutaj trzydzieści minut, tak? Czyli to jest takie uciążliwe dosyć.
Tak, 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 tak.
I on ma też olejek jojoba w składzie. No i głównie to.
No i był niedrogi.
No i proteiny jedwabiu. Koniecznie, jeżeli jesteś nowym widzem, zostaw subskrypcję naszego kanału, aby widzieć więcej. My na pewno mm, wkrótce kolejne projekty Denko się pojawią, bo bardzo dużo kosmetyków tutaj pomagam Kamili zużyć.
Mhm. Zapraszamy Was też na Facebooka, na Instagram, wpisując My City of Beauty.
Nie zapomnijcie o kciuku do góry, bo to jest dla nas niezwykłą motywacją.
Do zobaczenia następnym razem.
Buziaki!
Pozdrawiamy. Pa!